Cześć, Szymon z tej strony, witam na moim kanale. Po tygodniowej przerwie witam w kolejnym sobotnim poranku na prezentację tego, co udało mi się wypożyczyć. Pierwszą rzeczą jest Nemo Trylogia, Liga Niezwykłych Dżentelmenów Alana Moore'a i Kevina O'Neilla. Jest to komiks oczywiście wydany przez Egmont, twarda oprawa. Tutaj z tego co pamiętam zbiera te właśnie trzy rzeczy, które już kiedyś wydaje mi się czytałem w innej chwili z biblioteki, ale jako pojedyncze tomy. Serce z lodu, Berlińskie róże i Rzeka duchów. Charakterystyczna kreska Kevina O'Neilla i pewnie z tego co kojarzę charakterystyczny dla Alana Moore'a styl w tej, że tak określę, materii, czyli będzie ciekawie i dziwnie. Komiks wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bibliotece Głównej przy ulicy Słowackiego w Bielsku-Białej. Kolejną rzeczą Dom Szeptów, tom drugi, Sandman Uniwersum. Pomysłodawcą serii jest Neil Gaiman, tutaj mamy tom drugi, Ananse. To jest oczywiście też komiks wydany przez Egmont. Twarda oprawa. Wypożyczony w Bibliotece Głównej, Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej przy ulicy Słowackiego. Z tego co pamiętam, pierwszy tom średnio mi podszedł. Pewnie gdzieś tutaj jest okładka pierwszego tomu. Śnienie. Śnienie mi się podobało. To jest ten Dom Szeptów, tak. On chyba był, średnio mi się podobał. Lucyfer mi się podobał, szczególnie ostatni tom Dziki Gon. W Śnieniu była świetna gra w szachy, pamiętam. Hellblazera ani Ksiąg Magich nie ma na razie w bibliotece. Ciekawa kreska widzę. Tak jak mówiłem, Książnica Beskidzka w Bielsku-Białej. Kolejną rzeczą jest Pestka. Wydawnictwo Kultura Gniewu. Ojej, jakiś taki... Czy komiks czarno-biały? Gdzieś mi się obiło o uszy tym komiksie. Czy ja dobrze widziałem Świnkę Peppę? Świnka Peppa. Pewnie jakaś obyczajówka. Zobaczymy, czy podejdzie, trafi w moje gusto. Też Książnica Beskidzka w Bielsku-Białej, Biblioteka Główna. Kolejną rzeczą jest manga. Chłopaki z XX wieku. Gdzieś 20th Century Boys od Hanami. Gdzieś mi się ten tytuł obił o uszy i stwierdziłem, że cóż, nie jestem wielkim fanem mang, ale czasami warto sprawdzić. Zobaczymy. Może ten tytuł do mnie trafi. Saga Winlandzka mi się podoba, Pluto mi się nie podobał. Zobaczymy. Pierwszy tom dość gruby, bo ma jakieś 400 stron.
Ale zobaczymy. Jestem ciekawy, o co w tym wszystkim chodzi. I ostatnią rzeczą, którą wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w tym tygodniu, jest kolejny tom sagi Franka Herberta, tym razem Dzieci Diuny. To jest tom trzeci. Czytałem Diunę, Mesjasza Diuny. Dzieci Diuny są kolejną rzeczą, którą chcę przeczytać. Bardzo jestem ciekawy, jak mi to podejdzie, bo nie pamiętam już tak szczegółów tych poprzednich dwóch tomów. Pamiętam taki ogólny zarys fabularny, a to już jest, akcja chyba dzieje się dalej, więc z chęcią sobie wrócę do tego świata, bo świat przedstawiony w Dune jest bardzo, bardzo ciekawy. Książka też z Biblioteki Głównej. Czyli podsumowując, wszystko dzisiaj z Biblioteki Głównej, 4 komiksy oraz jedna książka. A dla Was co jest najbardziej interesujące z tego zestawu? Co byście chcieli przeczytać najpierw? Może niektóre pozycje już znacie. Napiszcie mi proszę w komentarzach, co sądzicie o tych rzeczach, które udało mi się w tym tygodniu wypożyczyć. Z mojej strony to by było wszystko. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.